Witam was wszystkich. Ja jestem Paluś i postanowiłem dzisiaj zrobić pierwszego vloga na moim kanale. Ogólnie rzecz biorąc, nudzę się. WoW jest wyłączony od godziny 3 w nocy. Powinni go włączyć za godzinę. Jest teraz godzina 10, o 11 powinni włączyć. Wszystko się zaraz okaże. Co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę się pochwalić. Przed chwilą kurier do mnie przyjechał. Jest Mists of Pandaria zakupiona. Na pewno nagram odcinek z Pandarii, kilka może nawet. Jak wbiję level 90, to na pewno będę zakupywał heirloomy i będę robił nową postać, którą będę nagrywał wszystkie odcinki ekspienia do najwyższego poziomu. No wtedy to już pójdzie dosyć szybko. I na pewno nie będę tam wbijał na dungeony. To będzie po prostu taka typowa fabularka. To o WoWie byłoby tyle. Jeśli chodzi o gry, które pojawią się w tym roku na moim kanale, to na pewno pojawi się Watch Dogs. To jest pierwsza. Mam zakupioną kolekcjonerkę, do odbioru mam w marcu, w dniu premiery. Drugą na pewno będzie Wiedźmin 3, o którym jeszcze dużo nie wiadomo, kiedy będzie premiera. Powinna być w tym roku, ale nie jestem pewien. Możliwe, że zrobię jakąś kooperację z Diablo 3 na nowym serwerze. Na pewno bez dodatku, ta gra nie wciąga mnie aż tak bardzo, żebym wydawał kolejne 180 zł na to, żeby dodatek kupić do niej. O, to by było tyle na ten temat. No i to by było wszystko. Żegnam się, na razie wszystkim.